Witam wszystkich na kanale. Tu piękna borówka amerykańska już ładnie kwitnie. Akurat trzmiel tu lata i zapyla. Z drugiej strony moja pszczółka ogrodowa murarka. Tutaj lata. Pięknie ten krzew wygląda. Będzie dużo owoców. Dzisiaj również podsypane nawozem drugi raz. Jeszcze za miesiąc raz będą posypane nawozem do borówki. I na tym koniec, potem tylko na jesień w październiku nawóz jesienny do borówki. I to na tyle. Ta też pięknie, ten stary krzew, jeden pęd, ale tu jest mnóstwo kwiatków. Tutaj puszczają już te pędy. Jak widać. No, te trubki też popuszczały. Jedna tylko z tych umarłych nie puściła. Tutaj reszta, tu jest bonus. Tam jest Elliot. Te dwie to właśnie te nieznane. No i tutaj jak widać te wykopane, wsadzone doniczki też puściły, tylko ta jedna nie. No i tutaj dalsza część moich borówek. Te są w sumie rok młodsze, tamte są trzyletnie, te dwa lata rosną u mnie. Wszystkie teraz zostało tylko parę powymienianych. Tu jest właśnie Pink Lemonade. Tu jest drugi Pink Lemonade, tak samo dwa lata temu posadzone, tylko ten był mniej przycięty, ten więcej. No do sprawdzenia, zobaczyć jak to wyjdzie wszystko. Tutaj jest Duke. Też kwiatki właśnie ładnie rosną i się zastanawiam, czy ten na jedna, co z tamtej strony stoi, ta duża, czy to też nie będzie Duke, bo kwiatki wyglądają na podobnym rozwoju etapie są. Tu jest Denis Blue, ta nowa sadzonka, nie wiem w ogóle jak to wygląda, zobaczymy. Tu jest Darrow, później też kwiatki już się zaczynają otwierać mu ładnie. O, no pszczółka uciekaj. Mm, tu co to było w zeszycie mam napisane, nie pamiętam teraz. No ale to jest Blue Crop kupiony w tym roku. Owoce oberwane, niech sobie rośnie tak, zobaczymy. Tu jest Toro. Zostawionych parę owoców. Chandler ładnie się rozkrzewił po przycięciu, miał tylko w sumie te trzy pędy i nic więcej, a teraz poszły w boki. Tu jest Blue Crop.
Tutaj też jest chyba Patriot, tu jest drugi Patriot, to właśnie są wymienione dwie sadzonki. No i tu jest Spartan. Dziękuję za oglądanie i proszę o subskrypcję i polubienie.